Hejka, dzisiaj sobie troszeczkę y, o Jezu, opowiemy, znaczy poopowiadam y, o moich y, hobby horsach. Y, tutaj w ogóle planuję mieć jeszcze drugą stajnię y, z pięcioma oczkami, bo no dojdą koniki. Na razie planuję trzy koniki jeszcze, tak. Więc e, może zaczynamy od tego e, najmniejszego. E, Jest to, na imię ma szef, nie pytajcie. E, Zawsze małe konie, zawsze czarne małe konie mi się y, kojarzą z politykami, szefami, jakimiś, nie wiem, po, po, dobra. Y, no i on ma lat, ile on ma lat? Czekajcie, zapomniałam, jak muszę w papierach zobaczyć. Tak, on ma ten, Jezu, on ma osiem lat. Jest to już w wałach. Ma na imię szef, jego maść jest kara. Nie pamiętam, nie pamiętam jego tego, nie pamiętam, nie pamiętam jego rasy. Ale to jest, to jest prawdopodobnie Oldenburg, coś takiego. Jego rasa to Oldenburg, koń oldenburski. A następnie mamy, widzowie, Ontario, który był dosłownie przez dwa dni na Vinted, ale jednak potem go wycofałam. Aha, i zapomniałam, jest to konik autorstwa K H T Blue Yellow Pink, wpadajcie na jej kanał. Tutaj mamy konika, to jest Ontario, jest to ogierek, jest on autorstwa K H T Szysz, ale teraz chyba jakoś inaczej się nazywa. No, ale ja ją pamiętam jako K H T Szysz i K H T Kier, bo ona trzy nazwy zmieniała. No, ale tak czy siak jest to y, Ontario, jest to pięcioletni ogier, y, jest on nawet, nawet grzeczny, ostatnio się opanował. Y, jest on y, maści siwej w chareczkę. Y, jego maść, Jezu, jego rasę oczywiście zapomniałam.
Ale to jest lipca? Coś takiego. Może, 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 nie wiem. Jedziemy dalej. Um, dalej mamy y, dalej mamy Colorado. Y, Colorado, y, czy jest autorstwa y, Jezu, jest autorstwa y, Hanna Kucierska, tak? Jest autorstwa y, Hanny Kucierskiej, um, przynajmniej tak ma na Vinted. Um, nie wiem, czy ona go sprzedała, czy ona go zrobiła, ale po prostu dostałam ją od, dostałam go od Hanny Kucierskiej. Jest to na razie y, mój ulubiony konik. Jest to kucyk szetlandzki. Szetlandzki. E, maść no po prostu jest taka ruda, nie, taka kasztanowato-ruda. Ma tutaj taką fajną jakby latarnię. E, jest on moim najstarszym koniem, bo najstarszym koniem, bo ma on dwadzieścia dwa lata. dwadzieścia dwa lata. Jest to na razie mój ulubiony hobby horse i z nim jadę na zawody. W ogóle szkoda, że usunęłam ten film, bo miałam mega, mega film, jak z nim skakałam osiemdziesiątkę piątkę, ale dobra. Następnie mamy Dinę, która była na Vinted, ale jakoś znowu ją skasowałam, nie wiem dlaczego, nie mam pojęcia. Aha, no i jakbyście pytali, jest to konik A sześć, yy, A cztery, A pięć, tak mniej więcej, A pięć, A trzy. Jest to Dina, jest to y, już kobyła, a czy no w sumie klaczka i kobyła. Y, a, no jest to ogierek. Nie jest to wałach niestety. Y, Dinusia. Y, ona jest rasy... Nie wiem, bo on jest rasy y, kucykiem szetlandzkim, a ty? Nie wiem. Nie wiem, kim ty jesteś. Y, jest ona maści Splash White. Y, ma ona dziesięć lat. Y, no i jest ona taką moją kochaną klaczką. Jest ona takim moim pierwszym oryginalnym hobby horsem. Oczywiście jest niestety z Allegro. Czyli to znaczy, że jest masówką, czyli że jest ich pełno. Dobra. Następnie mamy Astrę, która jest A cztery, ale taki Taki wielki A cztery. Duży A cztery. A to jest y, A trzy. To jest taki duży A cztery, patrzcie. No. Y, Ostra jest y, rasy Itinker i Lipca. Lip, Lipcja. Lip, Lipcian? Coś takiego. Nie wiem, jak to się mówi. Nie wiem, jak się wymawia tą rasę. Y, y, jest, no, no imię ma Astra. Y, ma ona chyba siedem lat, nie mam pojęcia. Y, no i co? Jest maści takiej, no powiedzmy, że srokatej. No jest ona taka słodziutka, ma grzywę taką fajną. Na razie, na razie u mnie jest i sobie będzie. Jest ona u mnie zdecydowanie na drugim miejscu. Yy, I no, no i taki słodziak. Teraz mówię, kto ma u mnie dożywocie. On prawdopodobnie nie ma u mnie dożywocia, ale zobaczymy, zobaczymy. Ja też konio hobby horse'om nie daję dożywocia, bo potem się zdziwicie, że je nagle sprzedaję. E... On u mnie nie ma dożywocia, ale ostatnio go bardzo, bardzo polubiłam. Fajnie się na nim jeździ. Ale no niestety nie ma u mnie dożywocia, chociaż chciałabym. Następnie jest Colorado i on ma u mnie w ogóle dożywocie. On na pewno ma u mnie dożywocie. Następnie mamy Dinę, która nie ma u mnie dożywocia, ale bardzo ją lubię. Następnie mamy Astrę, która prawdopodobnie ma u mnie dożywocie, ale to jeszcze się zastanowię. Zobaczymy, czy ich sprzedam, czy nie. Wyczekujcie filmu z Stable Tour. A co? Może kiedyś Wam jeszcze y, nagram ten trening z Colorado albo z innym. No na pewno Wam będę nagrywała. I się cieszę, że K H T Mindy powróciła, czyli no ja. Y, jak coś, to mam na imię Zosia. Y, wieku nie podam, bo po co? No. Takie konie. I tutaj oczywiście jeszcze będą y, takie trzy koniki. Y, ostatnio będę, y, będę robiła niedługo w następny weekend z wujem y, taką stajnię. A co? Z wami się żegnam. Bye!